Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Piotr Padlewski. W tym filmiku nauczę Was, to będzie cykl takich filmików poświęconych układaniu kostki Square One. Ten filmik to będzie takie wprowadzenie plus wyjaśnienie notacji. Więc tak, to może od razu przejdźmy do notacji, bo ten filmik nie będzie chyba zbyt długi. Po pierwsze, żeby układać square'a, musimy trzymać środkową warstwę, tą krótszą część środkowej warstwy z lewej strony i obracać prawą stroną. I notacja wygląda mniej więcej tak. Gdzie tak. Ten znak oznacza twist, czyli zrobienie tego ruchu, a dwie liczby w nawiasach oznaczają przykręcenie górnej ścianki i dolnej ścianki. I teraz tak. 1 będzie oznaczało przekręcenie ścianki o 30 stopni i 30 stopni to jest dokładnie krawędź, prawda? Czyli można się domyślić, że róg to będzie 60, bo jest wielkości dwóch krawędzi, a przekręcenie ścianki o 90 stopni to będzie ruch 3. A oczywiście przeciwnie do ruchu wskazówek zegara minus 3. Tak samo na dolnej warstwie, w tą stronę będą ruchy zgodnie z ruchem wskazówek zegara, tak jak tutaj, a w tą przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Czyli na przykład ruch, takie jakieś proste wyjaśnienie, jeśli byśmy mieli na przykład 1, 1, 0, twist. Teraz na przykład byśmy chcieli zrobić 3, 3 na górze i 3 na dole. Tutaj będzie tak 3. Jak tutaj widzimy 2 plus 1, czyli 3. I tutaj będzie 3, czyli 2 plus 1. Twist. I tak samo w drugą stronę, czyli na przykład minus 1 i minus 1, czyli tak, no i twist na przykład. Prawda? Tak wygląda mniej więcej notacja. Mam nadzieję, że wszyscy rozumieją. Oczywiście tutaj podam link do strony, gdzie jest też jakby już takie wyjaśnienie na piśmie tej notacji. Więc mam nadzieję, że z tym nie będzie problemu. Na początku może być to trochę, może być mały problem, prawda, ze zrozumieniem tej notacji i odczytywaniem jej szybko, ale tak naprawdę Nie musimy jej znać, bo będę pokazywać każdy algorytm będę pokazywać powoli, więc będzie można się go nawet nauczyć bez tej notacji. Także w tym filmiku to byłoby na tyle. Jeszcze chciałem powiedzieć, że oczywiście będę uczyć metody Lars Vandersberg Method do układania square'a. No jest to najlepsza metoda, której ja sam też używam. A tej pokażę taką skróconą wersję, tylko po to jakby, żeby ułożyć tego square'a, ale no prawda, z tej metody będzie można w bardzo łatwy sposób po prostu uczyć się kolejnych algorytmów, przejść do metody już takiej zaawansowanej, którą będzie można układać oczywiście bardzo szybko. No, to myślę, że to byłoby na tyle. No tak, dziękuję.